Na terenie katowickiego lotniska Muchowiec miało miejsce wydarzenie dedykowane fanom motoryzacji, czyli Moto Show, w którego trakcie odbywały się między innymi wyścigi na jedną czwartą mili.
Moja przypadka z motosportem zaczęła się, z, zaczęła się w sumie no, niewinnie, yy, ponieważ yy, i niespodziewanie mój kolega startował i mówi kiedyś do mnie, a chodź tam zobaczysz, jak to jest fajnie i tak dalej. Mówię, nie, tak coś mnie nie interesuje, ale jednak pojechałem z nim i mówię, kurczę, mówię, no fajnie tak wystartować, spróbować, nie?
Prośba, czarne Audi na trawę, R S siedem na trawę, wiśniowy Mercedes na trawę i mamy powrót.
I zaczęliśmy trzy, trzy lata temu, no i dzisiaj już, że tak powiem, no jesteśmy w głównej czołówce, nie? Wyścigów. Może by się wydawało, że to jest takie niby wszystko łatwe, pięknie i tak dalej dla widzów, bo fajnie ktoś tam przyspiesza i tak dalej, nie? Ale za sterami to wszystko inaczej wygląda, nie? Jednak no, motocykl bardzo szybko przyspiesza, bardzo szybko biegi zmienia, trzeba się też na nim trzymać, bo są no, dość mocne przeciążenia. Też myślałem, że to jest takie proste, ale nie, to jednak nie jest proste. Jednak od samego początku startu wszystko musi iść od, od A do Z e, gładko po prostu. Jeden minimalny e, błąd, no i cię eliminuje, że tak powiem, z dobrego wyniku, czy z półfinału, czy z finału.
Zawodnicy biorący udział w wyścigach prezentowali także swoje pojazdy w trakcie imprezy. Dzięki temu na Moto Show można było zobaczyć z bliska wiele ciekawych maszyn.
Fajnie można spędzić czas, można porozmawiać z innymi e, ludźmi o takich samochodach, o modyfikacjach. To nie tylko są wyścigi, to jest też, e, to są też inni ludzie, e, o, mechani- o mechanice porozmawiać. I tu jest ogólnie fajnie, bo dużo ludzi przychodzi z miasta i można pokazać swoje właśnie samochody, a nie zawsze jest to możliwe na, na innych imprezach. Mamy tutaj trochę samochodów, tylnio-napędowa Supra. Tutaj jest przednio-napędowo Opel Corsa, najszybszy przednio-napędowy samochód w Polsce to jest, w klasie drag. Tylnonapędowa B M W M trzy to jest najszybszy znowuż streetowy samochód w Polsce tylnionapędowy. Pierwsze to mój brat zaczął ścigać się na wyścigach jednej czwartej mili, no i tak też mnie zaraził, no i tak potem zaczęliśmy i potem już, e, już mamy teraz firmę tuningową i teraz budujemy samochody do sportu dla klientów. Tak wszystko się to już przeistoczyło to, że już z tego tak naprawdę teraz żyjemy. No.
Wydarzeniu towarzyszyły również między innymi pokazy driftu, a także można było przejechać się monster truckiem.